Ze mną jest Kamila Wybrańczyk, Kamiszka. Cześć.
Cześć.
Słuchaj, skąd w ogóle pomysł walki w FAME M M A?
E, dostałam propozycję, to ją przyjęłam po prostu. <laughs>
Ale to dostałaś propozycję od organizatorów, czy po, y, taką, że oni ci zaproponowali rywalkę, czy po prostu już, y, bo twoją rywalką będzie Zusje, czy po prostu Zusje już jakby wyzwała cię do pojedynku i FAME M M A przekazała tą informację, że ona cię wyzywa do walki?
Dostałam taką propozycję, propozycję od Fame'u już od razu, że, żeby zawalczyć z Zusję. Także ja nie mam z nią jakiejś kosy, więc y, to jest odgórna taka propozycja od, od włodarzy.
Czyli walka będzie taka czysto sportowa.
No mam nadzieję, to, to jak się nic nie odjebie tutaj na <laughs> tej konferencji, to tak, to oczywiście czysto sportowa. Ja się w trash talking nie bawię żaden, więc po mojej stronie na pewno mm, będzie spokojnie.
No właśnie, jeszcze jesteśmy przed twoją konferencją. Myślisz, że na konferencji będzie jakaś ostra wymiana zdań z twoją rywalką?
Wiesz co, po mojej rywalce chyba można się wszystkiego spodziewać, więc myślę, że jak ją fantazja ułańska poniesie, to może być ciekawie.
A powiedz mi, czy oglądałaś wcześniejsze walki Zusje w FAME M M A z Martą Linkiewicz i z Dagmarą Szewczyk?
Tak, tak, oglądałam. No z Dagmarą to była szybka piłka, z Martą oglądałam, to tam Marta ją na nóżkach wypykała ładnie, w sensie tlenowo, tak, po prostu zajechała ją. Fajnie.
E, do walki z Zusje przygotowujesz się w Akademii Gorilla. E, powiedz mi, kto przygotowuje cię do walki z Zusje i kto jest takim twoim głównym sparring partnerem?
Wiesz co, ja trenuję w Akademii Gorilla z Bartkiem Walczewskim, to jest mój, mój główny trener. No sparring partnerem, tam, sparring partnerek jest tam trochę, bo dziewczyny trenują, Basia, Dominika, no mam tam trochę dziewczyn, więc na tyle, ile mogą, na tyle mi pomagają, tak, jeżeli chodzi o sparingi.
E, chciałem cię jeszcze się zapytać o twojego partnera Artura Szpilkę, bo ostatnio, ostatnio było właśnie głośno w mediach o jego zachowaniu.
O Jezu, ale wyciśniecie to, bo razem będzie klikać będzie wam się, nie?
E,
Tak, trzeba ten temat poruszyć. <laughs> No było głośno, słuchaj, no Artur to jest narwany chłopak, czasami zanim e, pomyśli, to coś zrobi i no ale zawsze mówię, niech pierwszy rzuci kamień, co, ktoś, kto, kto nic głupiego w życiu nie zrobił. Każdy z nas jakieś robi głupoty, on potem tego żałuje, no ale przez to, że jest po prostu osobą medialną, to każdy to wykorzystuje, rozmuchuje na całą Polskę, a wam się klika i na tym zarabiacie. <laughs>
Ciężko też od niego wyciągnąć na przykład y, o planach, y, planach na jego przyszłość, bo ostatnio też pojawił się na gali Gromda e, i tak ciężko było od niego wyrwać, kiedy, kiedy zawalczy. Masz, jak, masz jakieś informacje takie szczegółowe?
Tak, wiesz co, najprawdopodobniej będzie to kwiecień, jeszcze ustalają szczegóły, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, więc y, ustalają szczegóły i, y, i najprawdopodobniej będzie to kwiecień y, i będzie walczył z Różańskim. Fajnie, bo będzie wa- walczył już w tej nowej, y, nowej wadze, gdzie jest bardzo wysoko, więc y, jeśli dojdzie do tej walki i Artur wygra, no to Następna walka może być o Mistrzostwo Świata.
Czy, czyli po prostu pozostał w tym boksie, nie, nie przechodzi do M M A?
To był zawsze jego priorytet, tak, że dopóki ma zdrowie i jeszcze jakieś szanse, to on w tym boksie jeszcze zostanie. Em, no, na takie walki M M A to raczej na emeryturę już jak odejdzie sobie, to, to, to będzie mógł walczyć, tak?
Powiedz mi jeszcze, co po twoim ewentualnym zwycięstwie z Zusje? Planujesz dalej kontynuować swoją karierę w M M A, czy to jest taka jednorazowa przygoda?
Wiesz co, ja na razie nic nie planuję. Jeżeli wygram, to super, jeżeli nie, to zobaczę, co z tym zrobię. Jakby sz- mm, chciałam się przygotować na, na, na każdą opcję i, i mm, no zobaczymy, jak, jak to będzie. Jest to jest mój debiut. Ja nie wiem, jak ja się zachowam w klatce. Nie wiem, czy mnie nie, nie zje stres, albo mnie może napędzi jeszcze bardziej. Także mm, nie żyję z tego, traktuję to jako fajną przygodę i cel do zrealizowania, po prostu.
Dobra, dzięki ci w takim razie za wywiad i życzę ci powodzenia w walce z Zusje. Dzięki.